Proszę Państwa, tym razem będzie to felieton podziękowanie. Wielkie dzięki dla wszystkich Państwa, którzy przyszli na Plac Zamkowy dwudziestego dziewiątego sierpnia w Warszawie, by wspólnie śpiewać pieśni żołnierskie, powstańcze, patriotyczne związane z wybuchem wojny trzydziestego dziewiątego roku, no i dla tych spoza Warszawy osób, które do nas nie dotarły, ale były z nami duchem. Nie macie pojęcia, jaką miałem tremę, czy to się uda. Jakkolwiek by nie kokietować publiczności sceniczną werwą, nie da się ukryć, że jestem już człowiekiem prawie starym. W tym wieku często pojawia się nostalgia za młodością, dzieciństwem. No niestety moje dzieciństwo to czas wojny, czas straszny, pełen łez, głodu, nieszczęść. E, za tym nie da się tęsknić, do tego nie da się wracać na sposób starego profesora z filmu Bergmana, tam gdzie rosną poziomki. W okupowanej Warszawie poziomki nie rosły. Otóż jednym z niewielu jasnych wspomnień mego dzieciństwa są grajkowie uliczni, podwórkowi śpiewacy, muzykanci, na których się czekało, biegało za nimi po podwórkach, bramach, no i tamte refreny, motywy, sformułowania, które zostały człowiekowi już na całe życie. Nic dziwnego, że pierwszym filmem, jaki powstał po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, były zakazane piosenki. Tłumy były na każdym seansie nieprzebrane. A ja przyznam, że nawet konikowałem pod kinami Stylowy i Palladium, bo jakiś starszy koleżka potrzebował pomocnika, no i pomagałem mu opylać te bilety e, jako konik. Was, drodzy czytelnicy, to wszystko oczywiście może nie obchodzić, bo w kabarecie i w felietonach od pół wieku e, zajmuję się tak zwaną rzeczywistością, która coraz bardziej nas otacza. Do tego jesteście przyzwyczajeni. Jedynie przy okazjach szczególnych rozklejam się i zanurzam w wątki bardziej osobiste. Czasami jednak te odległe punkty widzenia dziwnie się zbiegają. Od strony publicznej rzecz biorąc, prawda o latach wojny Polaków z faszyzmem i komunizmem jest coraz mocniej fałszowana i trudno pokornie słuchać kłamstw polegających na wybielaniu zbrodniczych agresorów Rosji i Niemiec i oczernianiu Polaków. Co najdziwniejsze, przy znaczącym przyzwoleniu naszej państwowej władzy. Ostatnimi przykładami są rocznicowe przemówienia prezydenta i premiera pierwszego września, w których nie pada słowo Niemcy. To już jest jakieś kuriozum. No, także upór władz Warszawy w obronie pomnika wdzięczności dla Armii Czerwonej, podczas gdy nie ma zgody na pomniki wybitnych Polaków. Mamy do czynienia z groźną paranoją. Nie powinniśmy być obojętni. Nawet w tak prosty sposób, jak przypomnienie piosenek Polski Walczącej, dajemy świadectwo prawdzie. Sądząc z reakcji tysięcy osób śpiewających z kapelą Staśka Wielanka i ze mną, sądząc z milczenia mediów, które nie zauważyły naszego zgromadzenia, chyba to wezwanie do mobilizacji się powiodło.
Przed nami bez wątpienia coraz poważniejsze mobilizacje. Dziękuję.